Czy ty też jeździsz na motocyklu bez specjalnych ubrań, czy też ochraniaczy? Czas to zmienić. Dzięki uprzejmości platformy Temu, która zasponsorowała wszystkie produkty na dzisiejszy film, mogę dla Was przetestować ochraniacze i inne gadżety motocyklowe, które znajdują się oto w tej torbie. Nawet się nie chwaliłem, że z tej okazji odwiedziłem fryzjera, żeby być na taki opening idealnie fresh, więc otwieramy. trzy, dwa, jeden, poszło! Do przetestowania w tym filmie mam dla Was rękawice motocyklowe, zimowe rękawice odporne do minus czterdziestu stopni, bluzę z logiem motocykli, ochraniacze na kolana, leginsy z wbudowanymi ochraniaczami, spodnie motocyklowe z dodatkowymi gumowymi wkładkami na kolana, nakładkę na obuwie do zmiany biegów i gumowe kaczki jako dekoracja motocykla. Ponadto platforma Temu przygotowała dla aktualnych użytkowników kod D T Z siedem cztery trzy trzy, który po wpisaniu w wyszukiwarkę aktywuje różnego rodzaju zniżki na produkty. A jeśli jeszcze nie korzystacie z aplikacji, to jest coś specjalnie dla Was. Nowi użytkownicy, którzy pobiorą aplikację z pierwszego linku w opisie, mogą użyć tego samego kodu, by kupić wybrane produkty nawet o dziewięćdziesiąt procent taniej. Wszystkie linki do produktów, które testuję, znajdziecie w opisie tego filmu. Zaczynajmy. No i słuchajcie, wyjechałem poza miasto, jest sześć stopni, więc pogoda idealna, żeby posprawdzać wszystkie gadżety, które zasponsorowała platforma Temu. Jak widzicie, bluzę mam już na sobie. Po przejechaniu tych pięciu, sześciu kilometrów mogę stwierdzić, że jest mega ciepła. Misiek jest gruby, więc idealnie się tutaj, y, sprawdzi na takie chłodniejsze dni. Oprócz tego przetestujemy tą nakładkę na obuwie do zmiany biegów, rękawiczki powiedzmy wiosenno-letnie. I tutaj mamy typowo takie zimowe rękawice. No teraz to w sam raz, jeżeli one przetrwają, no to naprawdę będę w szoku. Dodatkowo testujemy ochraniacze, które już ubrałem i też przejechałem kawałek i już jestem mega podjarany nimi, ale to zaraz do tego przejdziemy. I mamy tutaj gwóźdź programu, kaczka będzie w tym miejscu zamontowana na zadupku. Teraz jak będzie ktoś jechał, no to no zobaczcie sami, no humor na pewno będzie poprawiony. Myślałem, że mój but zimowy będzie tutaj za gruby, ale jednak zobaczcie sami, biegi można idealnie wrzucać i zrzucać w dół. Teraz będę miał pewność, że but nie zostanie w żaden sposób uszkodzony. No i dobra, na pierwszy ogień lecą ochraniacze i rękawice, powiedzmy letnio, wiosen, wiosenno, jesienno. No przy takich temperaturach typu pięć stopni, no to już raczej średnio się będą sprawdzały, no bo to nie są przystosowane rękawice do jazdy w takich temperaturach. Tak jak myślałem, rękawice mocno przepuszczają powietrze, także na taką pogodę nie sprawdzą się, ale jak będzie gorąco, no to będą idealne, bo ręce się nie będą pociły. Ogólnie rękawice mega fajnie leżą w dłoniach. Jak chwycę teraz manetkę, dzięki temu, że są takie Ten niby taki materiał antypoślizgowy. Mega się fajnie trzyma manetki. Te ochraniacze też na kostki bardzo fajne i czuć, że są bardzo mocne, więc rękawice jak najbardziej zdają dla mnie egzamin, ale pod warunkiem, że będziemy jeździć na wiosnę, lato lub tam wczesną jesień, kiedy temperatura będzie wynosiła powyżej tych dziesięciu stopni Celsjusza. Przy okazji cały czas testuję nakładkę na buta. To jest w ogóle fajny plus, że tą górną część mocujesz do sznurówki, czyli nie ma szans, żeby ona w ogóle wypadła z buta, czy tam się ześlizgnęła. Tymi ochraniaczami byłem od samego początku zajarany. Teraz widzę, że nie przepuszczają w ogóle wiatru, co przełoży się na moje zdrowe kolana. W ogóle się nie zsuwają z nóg. One tak jak zginam nogą, normalne ochraniacze to raczej, wiecie, spadają z kolan, te się cały czas mocno trzymają i to niezależnie, czy są na ciuchach, czy pod ciuchami, rzepem można sobie je fajnie wyregulować, naprawdę mocno, mocno przylegają. I chyba największy plus, że nie upośledzają ruchów. Zobaczcie, że ja sobie normalnie kolanem ruszam i nie czuję, żeby mnie gdzieś blokowało czy uciskało. Jest naprawdę super. Jak ja dawno korków nie omijałem, tego mi tak brakowało, słuchajcie. Dobra, leci podmianka rękawic. W tych rękawicach jest mi zimno. Ale wiadomo, jest zimno na dworze, no to też musi być zimno. Plus, że przepuszczają powietrze, w lato nie będą mi się dłonie pociły. No i dobrze, moi drodzy, rękawice do minus czterdziestu, jak już je założyłem na dłonie, to już czuję, że mi jest ciepło. Wodoodporne, wiatro... Nie, wodoodporne i wiatroszczelne, więc kawałek jak się przejadę, nie powinno mi być w ogóle zimno, bo nie przepuszczają powietrza, wiatra, wiatru i tak dalej. Te rękawice są bardziej takie elastyczne, tamte były takie no twarde, ale wiadomo, każde moto-, rękawice motocyklowe są takie, jak jeszcze jest skóra, to takie, że się ciężko zgina, nie? Te są takie fajne, elastyczne. Na ten moment nie czuję w ogóle na dłoniach wiatru, nic a nic. Wystawię nawet rękę tak, no coś tam generalnie czuć, ale prawdopodobnie wieje mi stąd, bo musiałbym mieć tutaj kurtkę taką zamkniętą, żeby to ładnie spiąć. Wtedy wiatr na pewno się nie dostanie. Czuję, że dłonie zaczynają się grzać niż wychładzać, więc na plus. Szkoda, że nie pada, bo bym wtedy sprawdził, czy są wodoodporne, ale wydaje mi się, że będą, bo mają taką powłokę tutaj. Więc co, rękawice zdają egzamin, ja idę się przebierać, musimy jeszcze przetestować spodnie i no te kultowe leginsy, nie? Dobra, ubrałem te spodnie motocyklowe z tymi gumowymi ochraniaczami. Powiem wam tak, jak jadę pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt na godzinę, kiedy na dworze jest około ośmiu stopni, to ten wiatr pędzący w moje kolana, w, w ciało, myślę, że będzie wynosił Zaledwie dwa stopnie, może nawet zero. Jest mega zimno, dlatego te gadżety, te ciuchy są idealnie do sprawdzenia właśnie w takich warunkach, bo jeżeli przetrwają takie zimno, no to nie ma złudzeń, czy to w ogóle wytrzyma na wiosnę, czy na jesień. I pamiętajcie, że ja mam pod tymi spodniami, czy tamtymi ochraniaczami miałem spodnie, czy takie leginsy termoaktywne, nie termiczne, termoaktywne to tam w zależności od temperatury się dostosowują, nie? Czy czuję wiatr? Nie czuję w ogóle tutaj wiatru. W normalnych spodniach, jak wcześniej jeździłem, to po kilku kilometrach normalnie czułem całe nogi yy, zmrożone. Tutaj nic, po prostu. Po prostu sobie jadę, ciepło się trzyma. Jedyny minus to znowu moje buty, moje skarpety od spodu przy skarpecie na sto procent. Tutaj ciągnie mi ten wiater, wiatr, wiater i przez to mogę te nogi wychładzać. Pamiętajmy, jeżeli chcemy jeździć w taką pogodę, musimy być wszędzie szczelno zamknięci. Tutaj nie może być czegoś takiego, że, że tutaj powietrze wpada. Tutaj nie może też powietrze wpadać, bo to wszystko was wychładza. Jadąc czuję, że ten ochraniacz tam jest, ale w żaden sposób nie koliduje z ruchem kolanem. To samo jest z rękawiczkami, już kawałek przejechałem. Nic a nic nie czuć, że by było zimno w palce, jedynie no to faktycznie przy nadgarstkach ciągnie. No ale jesteśmy otwarci, więc no nic z tym na razie nie mogę zrobić. Jak dla mnie spodnie zdają egzamin. Nie ma co. Za te pieniądze to słuchajcie, nic lepszego nie dostaniecie. A dodatkowo wzmacniacie swoje bezpieczeństwo w czasie jazdy. Nawet jadąc na stojąco mogę sobie kucać. Widzicie, w żaden sposób te spodnie nie upośledzają moich ruchów. No i w końcu mogę przetestować to, na co tak naprawdę czekałem, te leginsy z ochraniaczami. Czy teraz moje pośladki będą w nienaruszonym stanie i nie będą mnie bolały? To jest dobre pytanie. Zabawne jest to, że teraz siedząc na motocyklu mam wrażenie, żebym miał pampersa z tyłu, ale czuję, że dobrze to przylega i fajnie na kanapie się siedzi. Nawet jak sobie wstanę i teraz poprawię się, to czuję, że ochraniacze cał- całkowicie leżą tutaj idealnie na pośladkach. Ja do testu założyłem dodatkowo te leginsy na powiedzmy leginsy yy, termiczne. Teraz to nie ma szans, żeby wiatr przedostał się w ogóle na nogi. Jedynym minusem takiej warstwy ubrań jest na pewno ruchomość. No czuję, że teraz gorzej mi się zgina te nogi. Dodatkowo update na nakładkę. Trzyma się, idealnie się sprawdza. Moje buty na pewno teraz w żaden sposób nie ucierpią. Rękawiczki, wiadomo, tutaj przepuszcza wiatr. Ogólnie na palcach mi jest ciepło. Ja wam gwarantuję, że na każdą moją wycieczkę czy przejażdżkę te leginsy będę ubierał, bo nie przeszkadzają, a naprawdę poprawiają w jakiś tam sposób moje bezpieczeństwo na kolana, tutaj na czterogłowy uda i przede wszystkim na całe pośladki.
Słuchajcie, wszystkie rzeczy, które miałem okazję teraz na tej jeździe próbnej przetestować, jak dla mnie zdały egzamin. Na pewno z tych wszystkich produktów będę korzystał w zależności od pogody, a ja z czystym sumieniem, uchwyt straciłem, a ja z czystym sumieniem mogę polecić Wam te rzeczy, które zamówiłem, bo naprawdę są warte swojej ceny. Oddaję głos do studia. I tak jak mówiłem, przetestowane przeze mnie produkty zdały egzamin i są warte swojej ceny. Pamiętajcie, żeby użyć kodu D T Z siedem cztery trzy trzy w polu wyszukiwarki, aby skorzystać z różnego rodzaju rabatów, a dla nowych użytkowników ceny są bardzo atrakcyjne. Trzymajcie się, pozdro!